Siemano, tu ja, Cichy. Dzisiaj będziemy nagrywać Slender The Eight Pages, aż mnie zęby świerzbią. A niech mnie. Ta, nie wiem, po co w to gram, jest na serio tępy. No ale cóż, mm, ładny las. Mm, pobiegnę sobie shiftem. Póki co nie ma dziec- nieślubnego dziecka Freddy'ego Krugera i dziewczynki z The Ringa. I mamy drzewko. Drzewko, kto się posiał zapewne. Tak. Jak zobaczę Slendera, to będę krzyczał. <laughs> Taki ra, taki ra, jak dinozaur. Zapierdzielę i biegnę. I tak się go cykam. Ja się go cykam. Sprowadźcie księdza Natanka, bo będę darł się jako pen. Fuck, kartka. Can't run! Fuck, będę musiał chodzić. Mm, dobra, dupa. Mm. Widzisz? Ciągle jest w tym samym tempie. Kuźwa. O cholera, to jest straszne. To za chorzy psychicznie ludzie to zrobili. Nie, ciężarówka. Dobra. Pierdzielę. Nie ma za mną tego pedofila? Dobra. A tu nagle pedober wyskakuje. <laughs> Jak zobaczycie Slendera, usłyszycie tylko moje krzyki oraz krzyki Weta. Wet, przywitaj się.
No siemano.
I <laughs> wyłącz, przestajemy nagrywać. Fuck. Fuck. Dobra. Cholera. To chyba jakiś wóz cyganów. Pierdzielę, idę w lewo. Ej, idę ciągle dróżką. Tup, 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 tup. <laughs> Tup, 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 tup. Będę śpiewał. W las kotek, na płotek i mruga. Fuck, fuck, fuck! Slender! Slender! Ej, Matko Boża! Mamo, nie! Boże, ratuj! Ratuj! Nie odwracać się! Nie odwracać się! Cholera, ciężarówka! Nawet mówisz, że mi się nie darł, ale tak się będę darł. Kurwa, kurwa, fuck, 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 fuck! Aaaa! Kocie, do widzenia! No, ja już się w to nie